Siema, siema, już na wstępie chciałbym was bardzo mocno przeprosić za jakość tego nagrania, no bo po prostu coś się zrypało z tabletem i te piosenki, gdy odtwarzałem, to były przestery i inne takie niezaprzyjemne sytuacje. Ale miłego oglądania. Cześć, tu XHardX'a dziś kolejny odcinek z Brawl Stars. I dzisiaj przedstawię wam pięć najlepszych piosenek o Brawl Stars. Jest to według mojego uznania, więc nie musicie się z tym zgadzać. Pamiętajcie już na wstępie o łapeczce w górę, subiku na kanale. No i zaczynamy. Na piątym miejscu wylądowała piosenka Filipa z kanału Oglądaj jeśli chcesz. Jest to rap o Mortisie, który wyszedł mu nawet fajnie. Bynajmniej jest to jedna z jego najlepszych produkcji, także posłuchajcie.
Jestem Mortis, mego imienia nie zapomnisz. Jestem Mortis, na cmentarzu znów mam gości. Jestem Mortis, czekam wciąż we mgle. Jestem Mortis, czyżby strach paraliżował cię? Jestem Mortis, zmora z twoich snów. Jestem Mortis, powiedz, wykopany masz już grób? Jestem Mortis, nerwowo zerkasz za siebie, patrzysz, gdzie ja jestem, widzisz tylko nietoperze. Powiem wam szczerze, na ogół unikam walki. Umiem się bić, ale po co stawać w szranki? Niech ktoś odwali za mnie.
Na czwartym miejscu znalazła się piosenka Yoshiego pod tytułem Zostań moją Jessie. Jest to przeróbka piosenki Kruszwila Zostań moją kotką. Jest to chyba jedna z najlepszych po prostu przeróbek tej oto piosenki.
Zostań moją Jessie, moją zadymiarą, zostań moim głównym bohaterem na tym koncie, zostań moją Jessie, kupię ci dziś skina, może tego smoka z hitem, to jest rzadki okaz, chodź bijemy duchy i zrobimy szybkie ruchy, chodź po tę skrzyneczkę, odcz tę apteczkę, rób ciągle uniki, wykorzystuj swoje triki, patrz, tu mamy Franka i jakaś A, nie, to nie ta gierka. Ale podobne, nie?
Na trzecim miejscu znalazła się piosenka mojej produkcji pod tytułem Jestem Brockiem. Zobaczcie, jak wyszła.
Siemano, jestem wrogiem twojej śmierci wyrokiem.
Siemano, jestem Brockiem, ostatnim twym widokiem. Siemano, jestem Brockiem, twojej śmierci wyrokiem. Siemano, jestem Brockiem, ostatnim twym widokiem. Do domu wbijam, w ręce fona mam, Brawl Starsa włączam, no i w Sajcza gram.
Na drugim miejscu jest piosenka również mojej produkcji pod tytułem Tara by tak chciała. Jest to oczywiście parodia piosenki Ferrariego Ona by tak chciała. Moim zdaniem najlepsza przeróbka tej piosenki, ale niestety będę miał przez nią prawa autorskie.
Opisie. Jestem na esie sam. Jestem na esie sam. Walą mi butlą w głowę, Barley jest ultem dwa i zabić ich nie mogę. Ruszają na sejfa i bronić go nie mogę, bo ławki głupie dwa połamały se nogę. I wracam, i wracam, i wracam se na bazę. Barley jest ultem dalej, rzucają we mnie wazę. I nagle, i nagle, i nagle awki wstają, ale już było po sejfie. Tara by tak chciała wygrać spoko, na game graby rzucać ultem w oko. Tara by tak chciała wygrać spoko, na brawlballu strzelać piłką w okno. Tara by tak chciała wygrać spoko, na game graby rzucać ultem w oko. Tara by tak chciała wygrać spoko, na brawlballu strzelać piłką w okno.
Na pierwszym miejscu jest oczywiście piosenka Jestem Frank. Jest to już trzecia piosenka mojej produkcji na tym odcinku. Według mnie najlepsza piosenka o Brawl Stars. Co tu więcej mówić? Jest taka kozacka, więc puszczę wam ją całą.
Lajka, suba na kanale. Wbijcie na Discorda, macie mega fajnego linka w opisie. No i zaczynamy!
Siema, witam, jestem Frank, dużym młotem, dobrym kopem. Siema, witam, jestem Frank, żadnym botem, tylko prosem. Wbijam na showdowna, ej, będzie fame, żaden fail. Mówi znowu do mnie fanka, wybierz Franka, będzie walka. No i wybrałem go, ej, ale panka lubi Franka, to uciekam od niej, ej. Jak mówiła, będzie biła, więc wyciągam młota, ej. Trzaskam jej, pance złej, od początku gierki już, psiarzy tuż, jak mój stróż, więc obiłem mordę jej. Dla niej gierka to był fail, wygrałem ten piękny mecz, dziesięć puch, wbiłem już. Siema, witam, jestem z dużym młotem, dobrym kopem. Siema, witam, jestem Frank, żadnym botem, tylko prosem. Siema, witam, jestem Frank, z dużym młotem, dobrym kopem. Siema, witam, jestem Frank, żadnym botem, tylko prosem. No to zagram teraz safe z randomami, tymi psami. Nie wiem, czy to wygram, ej, ale mam nadzieję. Raszujemy na ich safe, obijamy, dobrze gramy. Na razie to wygrywamy, ale już nam psują plany, bo zabijali nas, ej, i atakują nasz safe. Nie wiem, czy to wybronimy, bo ich porzucił nam miny. Nie poddamy nigdy się, chociaż nie lubimy się. No i przegraliśmy mecz przez randomy głupie złomy. Siema, witam, jestem Frank, z dużym młotem, dobrym kopem. Siema, witam, jestem Frank, żadnym botem, tylko prosem. Siema, witam, jestem Frank, z dużym młotem, dobrym kopem. Siema, witam, jestem Frank, żadnym botem, tylko prosem. Pamiętajcie, zostawcie lajka, sublika na kanale, wbijajcie na naszego Discorda oraz kto nie widział poprzedniej nutki, równie pięknej, świetnej, zarąbistej, Tara by tak chciała, to zapraszam, do wszystkiego macie linki w opisie.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o piosenki. Oczywiście do wszystkich piosenek macie linki w opisie. I teraz kilka słów ode mnie, czyli pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subiku na kanale, uderzcie w dzwona, żeby żaden film was nie ominął. Wbijajcie na naszego Discorda, jeżeli chcecie z nami pogadać, bo tam codziennie jest albo karaoke, wspólne gierki, turnieje, rajdy, bar- mnóstwo rzeczy, możecie pogadać z moimi widzami, ze mną. Zapraszam, macie linka w opisie. No i co, wbijajcie do naszych klubów, bo kto nie wie, to mamy właśnie trzy kluby. Główny klub to są Mordy XhardX'a, wpiszcie po prostu sobie XhardX i wyskakują mi moje trzy kluby. Główny klub to są Mordy XhardX'a, drugi klub to jest YouTube dwukropek XhardX i trzeci Y T dwukropek XhardX. Zapraszam wszystkich chętnych bardzo serdecznie. No bo na live'ach musicie być po prostu w klubie, albo na odcinkach też musicie być w klubie, żeby ze mną pograć. Jeżeli chcecie mnie dodać do znajomych, a jesteście na przykład w drugim klubie, a ja jestem w pierwszym, chcecie dodać te moje konto główne do znajomych, to macie moje hasztagi do moich trzech kont, macie w opisie. I kto nie widział najlepszych nutek, czyli Jestem Frank, Tara by tak chciała i nutki Jestem Brockiem, która wyszła trzy dni temu, To zapraszam. E, oczywiście udostępniajcie tą nu- nową nutkę Jestem Brockiem, żeby się wybiła, wiadomo, tak samo jak Jestem Frank. Zapraszam też na mojego Facebooka, bo tam możecie zobaczyć moją twarz. Zapraszam na grupkę na Messengerze, bo mamy grupkę na Messengerze. E, na mojego Instagrama, e, na kanał Olhaso również możecie wpadać, czyli na kanał mojego brata tak naprawdę, więc możecie mu tam subika zostawić, wiadomo. Możecie wysyłać donaty, wiadomo, do wszystkiego macie linki w opisie. No i co? Dajmy taki challenge, że jeżeli dobrze mi pójdzie w tej gierce, no to zostawiacie łapeczkę w górę. To, to, to myślę, że to jest jak najbardziej dobry challenge. Oczywiście łapeczkę w górę, subika i wszystkie rzeczy, które wymieniłem, to, to, to robicie, nie? Wiadomo, o co chodzi, w sensie, no wbijacie na na przykład Instagrama, nie? Zostawiacie followa, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Dobra. To zobaczymy, czy nam dobrze pójdzie. Mam nadzieję, że, że pójdzie. Dobra, widzę, że Kruk tutaj hmm, z Cubesem oczywiście e, ucieka moim. No oczywiście skrzyneczkę rozwaliłem już. Zabrał mi Cubesa. Pewnie jak rozwalę te skrzyneczki, to przyjdzie mi zabrać. Zobaczycie, patrzcie. Nagle się tepnie tutaj do mnie i no. Ma szczęście, ma szczęście. O, idzie Bo, dobra, ma mało H P. Trzeba by było to w sumie wykorzystać. Dobra, on już padnie raczej. Dobra. E, teraz tam jest też Kruk. O, o, jakby tego Kruka wyeliminować. Kurde, bo Mog-, bez sensu, yy, źle trafiłem, mogę go zabić, dobra. Ale i tak tutaj gościu tak średnio ogarnia w ogóle tą gierkę. On za bardzo tu raszuje ewidentnie. Dobra, puśćmy tam ulta. Pięknie, pięknie ściągnięty, to było ładne. To było piękne. Dobra, tam już Kruk zwija mojego cuba, widzę. Oj, to było chamskie z twojej strony, gościu. To było chamskie. To było bardzo chamskie. Nie, no to jest stagnacja. Nie, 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 psie, psie, psie. No i jak widzieliście, mamy pierwsze miejsce, dlatego zostawiacie łapeczkę, subika, jak mówiłem. No i co? Widzimy się w następnym odcinkach. Siema.